Szybciej, wyżej, mocniej. Ta dewiza już od ponad wieku napędza sportowców do pobijania kolejnych rekordów świata w każdej możliwej dyscyplinie sportowej. Sport zawodowy w dużej części nastawiony jest na śrubowanie rekordów czasowych, zawodów, w których należy zrobić daną czynność w jak najkrótszym czasie jest na pęczki i nie sposób wyliczyć wszystkich. Sport ma również drugą stronę nastawioną na coś kompletnie odwrotnego. Na jak najdłuższym wykonywaniu danej czynności, w skrócie jest to sport wytrzymałościowy. Do tego rodzaju sportów z całą pewnością można zaliczyć maraton czy triatlon. Chociaż dla sportowców, o których będzie tutaj mowa, te dwie dyscypliny służą raczej jako rozgrzewka. Dziś mowa o sportowcach, którzy słynną dewizę olimpijską zamienili na najdalej, najdłużej, najwięcej. Zapraszam. Iron Man. Triatlon na dopingu, tak jak jeden z rekordzistów świata w tej dyscyplinie. trzy przecinek osiem kilometra pływania, sto osiemdziesiąt kilometrów jazdy na rowerze oraz czterdzieści dwa kilometry biegu. Brzmi strasznie, prawda? A co gdybyście taki dystans musieli pokonać przez pięćdziesiąt dni z rzędu w pięćdziesięciu różnych stanach? Brzmi jak obłęd, ale nie dla Jamesa Lawrence'a, który podjął się właśnie takiego wyzwania. W dwa tysiące piętnastym roku dzień w dzień pokonywał dystans około dwustu dwudziestu sześciu kilometrów i podróżował między stanami, aby już następnego dnia w totalnie nowym stanie zrobić dosłownie to samo. Na sen i odpoczynek w trakcie dnia zostało mu około czterech do pięciu godzin dziennie. Co więcej, chętnie mogli razem z nim uczestniczyć w tym biegu, a przynajmniej w pewnej jego części. Mogli z nim rozmawiać, wspierać go, czy nawet przekazywać część pieniędzy na cele charytatywne, bowiem James prowadził zbiórkę charytatywną. W wywiadzie podkreślał, że najgorszym stanem, w jakim odbywał wyścig, było Tennessee, ponieważ pod koniec jazdy rowerem zasnął i uległ niegroźnemu, acz bolesnemu upadkowi. To jest prawdziwy człowiek z żelaza, choć sam woli mówić o sobie Iron Cowboy. Dla kolejnego sportowca pięćdziesięciodniowe wyzwanie brzmi jak rozgrzewka. Skoro rok ma trzysta sześćdziesiąt pięć dni, to czemu by nie spróbować okrążyć kulę ziemską? Tego szalonego wyzwania mógł się podjąć jedynie Polak.
Polska górą! Polska górą!
Adam Kostera postanowił każdego dnia pokonywać pewną odległość, czy to w pływaniu, czy to w jeździe na rowerze, czy to w bieganiu. I tak sześćdziesiąt siedem razy przepłynął osiemnaście kilometrów, sto pięćdziesiąt pięć razy przejechał dwieście kilometrów na rowerze i sto czterdzieści trzy razy przebiegł pięćdziesiąt pięć kilometrów. Z bardzo skomplikowanych wyliczeń wychodzi czterdzieści tysięcy sto siedemdziesiąt kilometrów, pokonanych głównie siłą własnej mięśni, ale jeszcze bardziej siłą własnej woli. I mimo że nie trzymał się do końca planu i jednego dnia przebył mniej, by kolejnego dnia przebyć więcej kilometrów, pomogło mu to jednak zdobyć rekord Guinnessa w najdłuższym triatlonie na świecie.
Poza tym pan Adam poszczycić się może stu przebiegniętymi maratonami w stu różnych dniach, rekordem świata w pięciokrotnym Ironmanie czy trzecim miejscu na Mistrzostwach Świata w dziesięciokrotnym Ironmanie. Dobrze, ale czy tacy sportowcy pokonujący te olbrzymie odległości mogliby się zatrzymać na chwilę i zrobić, no nie wiem, na przykład deskę? Zrobić pewnie zrobią, ale czy to tak długo jak Józef Szalek, który utrzymał pozycję deski przez, uwaga, dziewięć godzin, trzydzieści osiem minut i czterdzieści siedem sekund? To już jest wyższa szkoła jazdy. Szalek pobił rekord świata w swoim rodzinnym kraju podczas festiwalu Awatar w Pilźnie, czyli w Czechach. Sam Szalek poza robieniem planku potrafi jednak trochę więcej. Pobił między innymi rekord Czech w biegu po śniegu boso oraz niedawno pobił rekord Guinnessa w biegu boso po śniegu na dystansie półmaratonu wynoszącym jedną godzinę i pięćdziesiąt minut oraz czterdzieści dwie sekundy, jeżeli już trzeba być aż tak dokładnym. Dużym zaskoczeniem nie będzie fakt, że pan Józef jest zadeklarowanym morsem, trenerem oraz mówcą motywacyjnym. Teraz się zastanawiam, czy pan Józef Szalek mógłby robić deskę przez całe życie, tak jak to robi właśnie to piękne stworzenie? Nie wiem. Będąc już w temacie zimna, co powiecie na ekstremalne zimno i temperaturę minus sto siedemdziesiąt stopni Celsjusza? W typowe sierpniowe południe brzmi to jak marzenie, choć człowiek w takich temperaturach za długo by przeżyć nie mógł, o czym chyba absolutnie nie zdaje sobie sprawy pan Valerian Romanowski, który postanowił jeździć rowerem właśnie w tak niskiej temperaturze i mało tego, udało mu się to zrobić. Co prawda żadne miejsce na ziemi nie posiada aż tak niskiej temperatury i też nie ma za wiele aż tak ogromnych zamrażarek. Niestety pan Valerian musiał zadowolić się rowerem stacjonarnym oraz komorą kriogeniczną. Uzbrojony w grube puchowe kurtki, grube puchowe spodnie oraz wodę w postaci, no nie zgadniecie, kostek lodu oraz zamrożonego tłuszczu, przez co najmniej kilkanaście godzin musiał zadowolić się niestety tylko takim jedzeniem. W późniejszej fazie wyzwania pan Valerian jadł już normalne posiłki. Ale jak to możliwe przy tak niskiej temperaturze? W swoim projekcie pan Valerian założył zwiększenie temperatury o dziesięć stopni Celsjusza co godzinę i tak pomiędzy temperaturą minus sto siedemdziesiąt i powiedzmy minus sto stopni za bardzo aż takiej dużej różnicy temperaturowej nie odczuł. Tak pomiędzy temperaturą zero a siedemdziesiąt stopni na plus różnica jest już dosyć znaczna, bowiem eksperyment zakładał dwadzieścia cztery godziny jazdy rowerem z jak największą amplitudą i to pod sam koniec eksperymentu z bardzo zimnej i mroźnej Arktyki pan Valerian wybrał się na gorącą pustynię, no w tym wypadku saunę, w mniej niż dwadzieścia cztery godziny. Amplituda wynosi oszałamiające dwieście czterdzieści stopni Celsjusza, No albo pięćset trzynaście przecinek piętnaście kelwinów, żeby fizycy się nie czepiali. Pan Valerian zdecydowanie woli mróz i prawdopodobnie zaczął morsować, zanim to było modne. Robi to w dość ciepłych jak na niego warunkach przy minus pięćdziesięciu stopni Celsjusza, no albo troszeczkę zimniejszych, minus sto dwadzieścia stopni Celsjusza. Przejechał nawet tysiąc kilometrów na rowerze w środku zimy w Jakucji. Co jeszcze bardziej ciekawe, pobił rekord Guinnessa w jak najdłuższym spędzeniu czasu w lodzie w samych kąpielówkach. Pobił między innymi wynik kolejnego człowieka, który wakacje spędza chyba w zamrażarce, czyli pana Wima Hofa. Człowiek lodu, bo tak o sobie każe mówić, jest chyba największym celebrytą spośród wszystkich wymienionych do tej pory osób. Jego kanał na YouTube obserwuje blisko dwa przecinek siedem miliona widzów, a film, w którym opowiada o swojej specjalnej technice oddychania, obejrzano prawie dziewięćdziesiąt milionów razy. sześćdziesięciopięcioletni Holender upodobał sobie walkę z zimnem, to do niego należy wcześniejszy rekord najdłuższego przebywania w lodzie wynoszący godzinę i pięćdziesiąt dwie minuty. Wspiął się między innymi na Kilimandżaro w samych shortach i butach, przebiegł maraton w Finlandii za kołem podbiegunowym, oczywiście znowu w shortach. Ukończył go w pięć godzin i dwadzieścia pięć minut, co nie jest porywającym wynikiem, ale biorąc pod uwagę, że przebiegł go bez butów, jak i w temperaturze minus dwudziestu stopni, no to można mu wybaczyć ten mały nietakt. Ustanowił również w dwa tysiące pierwszym roku rekord Guinnessa w pływaniu pod lodem na dystansie pięćdziesiąt siedem przecinek pięć metra. Próbował wspiąć się również w samych shortach i sandałach na Mount Everest, ale na wysokości sześć tysięcy siedemset metrów nad poziomem morza musiał założyć buty, ponieważ do sandałów nie można było przypiąć raków, a tysiąc metrów przed samym szczytem musiał niestety zrezygnować, ale nie z powodu zimna, a z odnowienia kontuzji stopy. Z tych cieplejszych wyzwań człowiek lodu przebiegł maraton na pustyni Namib bez picia żadnych płynów w trakcie biegu. Ciekawy, czy i tym razem był bosy. Natomiast w przypadku tej postaci o ubiór podczas biegu nie musimy się martwić. Choć w sumie, czekajcie, chyba jednak musimy. Następna osoba postanowiła przebiec osiemset siedemdziesiąt pięć kilometrów w kaloszach. Young, bo o nim mowa, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku wystartował w ultramaratonie na trasie Sydney-Melbourne, ubrany jedynie w strój roboczy, a że był rolnikiem, to chyba łatwo sobie wyobrazić jego strój. Dosłownie nikt w niego nie wierzył, biegał, jakby miał się zaraz przewrócić, jakby musiał ciągnąć nogi za sobą. Jego strój był taki, jaki był, a na pytanie, czy kiedyś biegał bardziej zawodowo, odparł, że mając ponad dwa tysiące owiec, kiedy zanosiło się na burzę, zaganiał owce do zagrody i czasami to trwało trzy dni, zatem to był mój jedyny trening i moja jedyna styczność z bieganiem. No, bardzo zawodowo, trzeba przyznać. Nikt o zdrowych zmysłach nie mógł sądzić, że sześćdziesięciojedno Wówczas letni Australijczyk przebiegnie ten dystans, tym bardziej, że nawet specjalnie nie trenował. Jak inni sportowcy postanowili na osiemnaście godzin biegu zrobić sześć godzin snu i regeneracji, tak pan Cliff stwierdził, że sen to jest zbędny luksus i biegał wtedy, kiedy inni spali. No przypomina mi się ta słynna bajka o żółwiu i zającu i tak jak w bajce to żółw wygrał, tak to pan Cliff niespodziewanie wygrał całe zawody. Wydatnie pomogło mu to, że nie marnował czasu na zbędne rzeczy, takie jak sen i regeneracja, i biegał nawet w nocy. Cały dystans przebiegł w pięć dni, piętnaście godzin i cztery minuty ciągłego biegu. Wyprzedził drugą osobę aż o dziesięć godzin. I co jeszcze bardziej zdumiewające, nie wiedział, że za wygraną jest nagroda pieniężna w wysokości dziesięciu tysięcy dolarów, którą to nagrodę przeznaczył na pięciu kolejnych sportowców, którzy przybyli na metę za nim, ponieważ stwierdził, że oni biegali dużo lepiej od niego i im bardziej się te pieniądze należą niż jemu. Wow, zaskakujące bardzo. Ale ścigać można się nie tylko z innymi ludźmi. Można też ścigać się z własnym cieniem i granicami swojej wyobraźni. Jasper Olsen,
Jesper Olsen.
Duńczyk, którego prawdopodobnie ulubionym filmem jest Forrest Gump, postanowił, jak swój filmowy idol, po prostu biec przed siebie i po prostu biegł przed siebie. Biegał tak długo, że w ciągu sześciuset sześćdziesięciu dwóch dni przebiegł, o matko, dwadzieścia sześć tysięcy dwieście trzydzieści dwa kilometry, dzięki czemu okrążył prawie cały kontynentalny glob. Do przebiegnięcia tak wielkiej odległości potrzebował jedynie dwadzieścia sześć par butów oraz wózka dziecięcego, w którym no, nie przewoził żadnego bąbelka, ale rzeczy troszeczkę bardziej przydatne do życia, jak na przykład prowiant, śpiwór, leki czy namiot. Jasper mógłby poprzestać tylko na tym, ale postanowił, że co to za życie bez biegania i trzy lata później dalej postanowił biegać. Tym razem wziął się za podróż z północy na południe. Bieg rozpoczął spod koła podbiegunowego, a zakończył w Kapsztadzie w R P A, ale to nie koniec dla naszego biegacza. W międzyczasie musiał być hospitalizowany z powodu oznak czerwonki, malarii oraz operacji ręki, ale wrócił do ponownego biegu po dziewięciu miesiącach, no i dokończył go, przebiegając szalone czterdzieści tysięcy kilometrów. Jasper Olsen w swoim wyzwaniu postanowił przebiec dziennie dystans około czterdziestu pięciu kilometrów, czyli nieco ponad maraton. W porównaniu do następnej zawodniczki brzmi to jak amatorszczyzna. Kim Allen stwierdziła, że przerwy na sen to tylko niepotrzebna fanaberia i postanowiła biec tak długo, jak tylko da radę. Opłaciło się to i to zdecydowanie. Pod koniec dwa tysiące trzynastego roku wzięła udział w biegu na pięćset kilometrów, Już samo to jest ogromnym wyczynem, ale fakt, że nie zasnęła przez cały czas trwania wyścigu, czyli około osiemdziesiąt sześć godzin, to już troszeczkę poprawia całą sytuację. Dzięki temu pobiła kobiecy rekord świata w biegu bez snu. Co jeszcze bardziej niezwykłe, dokonała tego w wieku czterdziestu siedmiu lat, a wszystko to zostało okraszone zbieraniem pieniędzy na fundację charytatywną. Krzysztof Gajewski jest kolejnym Polakiem w tym zestawieniu. Brzmi, jakby kompletnie odstawał od pozostałej ósemki zawodników. No bo sami posłuchajcie, pokonanie dystansu siedemdziesiąt siedem i pół kilometra, czy nawet pokonanie stu dziesięciu kilometrów w czterdzieści osiem godzin, no nie brzmi jakoś szalenie imponująco. No chyba że dowiemy się, że dystans został pokonany wpław. Pan Krzysztof upodobał sobie pływanie ekstremalne, ale jednocześnie unika przy tym jacuzzi czy jakiejkolwiek formy podgrzewania wody. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku pan Krzysztof pobił rekord świata w najdłuższym lodowym pływaniu. Przepłynął prawie cztery kilometry w czasie jednej godziny dziewiętnastu minut i trzydziestu czterech sekund w wodzie o temperaturze trzy przecinek cztery stopnia Celsjusza. Rok później rekord świata w najdłuższym lodowym pływaniu. Kolejny rok później ustanowił rekord świata, po raz kolejny zresztą, przepłynął pięć kilometrów w wodzie o temperaturze cztery przecinek osiem stopnia Celsjusza, zajęło mu to jedną godzinę i dwadzieścia cztery minuty. Miesiąc później ustanowił kolejny rekord świata. Przepłynął tym razem sześć kilometrów w wodzie o takiej samej temperaturze i zajęło mu to godzinę i ponad czterdzieści pięć minut. Trzy miesiące później, no nie zgadniecie, kolejny rekord świata. Tym razem w przebywaniu w lodzie w samych kąpielówkach. Spędził w lodzie ponad trzy godziny. Następnie postanowił się wybrać poza granice naszego kraju. Wybrał się do Austrii, konkretnie do lodowca Hintertux. Przepłynął w nim dwa kilometry w wodzie o temperaturze poniżej zera stopni Celsjusza. Ale chwila, chwila, ponoć woda zamarza, jeżeli jest poniżej zera stopni Celsjusza. No, przy odpowiednim ciśnieniu może być nawet woda w stanie ciekłym o temperaturze poniżej zera stopni Celsjusza i tym razem odbyło się to na wysokości trzech tysięcy dwustu metrów. Ponieważ na takiej wysokości jest inne ciśnienie, no to woda mogła mieć poniżej zera stopni Celsjusza i przepłynął te dwa kilometry w czasie czterdziestu trzech minut. Dodatkowo dla pana Krzysztofa baseny w normalnych wymiarach są passé. Wybiera otwarte akweny wodne, jak na przykład rzeki na Mazurach, w których to już przepłynął te siedemdziesiąt siedem i pół kilometra wymienione na samym początku, bijąc przy tym rekord świata, czy wcześniej wspomniany rekord świata w pływaniu czterdziestoośmiogodzinnym, wynoszącym od teraz sto dziesięć kilometrów. A na sam koniec pozostała osoba, o której zapomnieć się po prostu nie da. A to głównie dlatego, że co chwilę przypominała sobie, wymyślając sposób na to, jak najbardziej uprzykrzyć i utrudnić sobie życie.
Myślę, że nie trzeba przedstawiać Wojciecha, rekordzistę Sobierajskiego. Wspomnieć na pewno należy o tym, czego dokonał, a dokonał on całkiem sporo. Między innymi rekord świata w ciągnięciu samochodu stojąc na rękach. Szczerze, nawet bym tego nie wymyślił. Pobił jeszcze rekord świata w maratonie ciągnąc samochód. Ukończył Iron Man z kłodą pięćdziesięciokilogramową na plecach. Przypłynął kajakiem z Polski do Szwecji. Wszedł na rysy z pięćdziesięciokilogramowym kamieniem. Zdobył Kilimandżaro bez butów. Pobił rekord świata w maratonie bez butów na kole podbiegunowym. Ma również za sobą rekord Polski w chodzeniu po linie i największej liczbie wejść w jedną godzinę. Można wymieniać i wymieniać. W samym tylko dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku pobił dwanaście rekordów, po jednym w każdym miesiącu roku. A ty, którego wyzwania byś się chciał podjąć? Napisz koniecznie w komentarzu.